Koszalin, trzydzieści stopni w cieniu i wakacje. A to oznacza nic innego jak trzecią rundę Pucharu Polski Pit Bike S M i Mistrzostw Polski Supermoto. Zapraszamy! Pitbike'owcy żyją skromnie w swoich komnatach.
Proszę pana, od samego rana, od siódmej rano jest niedziela.
Jest niedziela.
Pogoda zajebista, słońce będzie świeciło za godzinę i gitara.
Haha, jajecznica była na śniadanie, dzisiaj jeszcze nie.
Ale co mam mówić?
Jedziesz w runnerze osiemdziesiąt czy w której klasie?
Yy, w sto dziewięćdziesiąt.
sto dziewięćdziesiąt? Kurde, uważaj, bo w kałużę wejdziesz laczem. Tak jest. Ty, a ty nie masz sesji teraz?
No mam, musiałem naprawić rolgaz. Właśnie jadę dalej, także sorry.
Pojechał. Jedziesz w klasie jakiej?
Mini KAYO G P.
Tylko.
Tylko.
A czemu tak?
Bo to nie mistrzostwa.
A, widzisz, czyli to jest taka taktyka. Czyli to jest tw- twoja fura.
Tak.
Przygo-
Kazali okleić, to okleiłem.
Widzisz, teraz już na zawsze zostaje ten rekin z tobą.
Ale z- zobacz, ja i okleina, to coś się nie zgadza, nie? Więc akurat było gotowe, no to idealnie.
Nie, no dlatego zapytałem.
No.
Moi drodzy, szanowni państwo, dwie najbardziej pracowite persony na każdych y, zawodach. Maciej, Dawid, Dawid, Maciej, przyjaciele, friends.
Bez, bezrobotni na pełny etat.
To jest, ten baner w ogóle jest moim faworytem, jeżeli chodzi o baner. Są wszyscy. Deny, Deny uśmiechnięty też. Z, ale zobacz, Jakub Auras jaka w ogóle groźny, tak. Jakub Auras Devastata. Trenerze Marku, jak to się stało, że ekipa nie balowała wczoraj wieczorem?
No jak to co? Poważna impreza jest, dzisiaj są, jest Puchar Polski, poważne zawody, wszyscy muszą być zwarci, gotowi, przygotowani do wyścigów. Nie ma.
Nie ma miękkiej gry.
Nie ma.
Uuu, o nie.
O nie. Nie mam neta.
Nie ma neta. To wracamy z powrotem do tamtego.
Tak.
Czy to pomaga wam się przygotować do wyścigu, panowie?
Tak. E, to mnie odstresowuje.
Czyli mental, najważniejszy mental.
Tak.
Bo nie wszyscy wiedzą, ale to jest profesjonalista, to jest zawodnik Mistrzostw Polski, to już yy, gwiazda, można powiedzieć.
Nie no, bez przesady.
I jaka jest taka rada, którą zawsze dajesz chłopakom? Masz coś takiego, co zawsze może się przydać, może się przydać naszym widzom też.
Ciśnij po prostu.
Żeby trzymali gaz.
Wyścig klasy Light sto pięćdziesiąt, drugi wyścig Light sto pięćdziesiąt już przed nami. Widać duże emocje też wśród organizatorów, bo naprawdę mocny wyścig. Mamy kilku potężnych wariatów w tym wyścigu. Oglądajcie, bo te szoty będą kosmiczne. Jak forma? Jesteś gotowy na drugi wyścig?
Tak, tylko mam okręconą śrubę.
Yy, pojedziesz... Aha, bo ty zgubiłeś klamkę!
Nie, ale teraz się zorientowałem.
Jak to wyglądało z twojej perspektywy i jak się czujesz jako pierwszy pełnoprawny taki zwycięzca e, w klasie sto pięćdziesiąt Junior?
No nie spodziewałem się, że dogonię Olka, ale miałem lepsze tempo od niego, trzymałem ciągle e, równe tempo. Olka też bolała ręka po wczorajszym wypadku, więc udało się po prostu.
Zrobiłem falstart, potem się wywaliłem, ale potem się wkurzyłem, żeby dogonić ich, no i ich dogoniłem.
No i tak to się właśnie robi profesjonalnie.